Słuchajcie widzowie, pod ostatnim odcinkiem jest około dwudziestu pięciu player picków do zrobienia i w tym również za każde sto polubień robimy jednego plus player picka. Także się może okazać, że dzisiaj o dwudziestej na streamie będziemy ich robili nawet ponad pięćdziesiąt. To zależy od tego, ile jeszcze tutaj dacie radę wbić łapek w górę, ale te dwa materiały się sumują i zobaczymy, ile tego będzie. A powiem wam, że tych kart mam naprawdę dużo, bo posprzedawałem wszystko, co miałem w klubie, więc myślę, że będzie fajnie. Dodatkowo subskrybujcie kanał, bo dzisiaj YouTube postanowił mi zabrać pięćset subskrypcji. Zobaczcie, czy nie zabrało właśnie wam. Co prawda jeszcze jest ponad osiemdziesiąt cztery tysiące, ale w czasie rzeczywistym jest osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset. Także smutna minka, bo niestety nie lubię, jak YouTube mi subów zabiera. Oddala nas od wymarzonego celu, ale trudno, damy radę. Dajcie znać w komentarzu, kto dzisiaj będzie na streamie, ale, ale przede wszystkim piszcie, co sądzicie o tym formacie, bo dzisiaj jest dość luźny format pogadankowy o FIFA dwadzieścia jeden. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym materiale poruszymy wiele wątków, pogadamy sobie po prostu o FIFA dwadzieścia jeden, a ja powiem wam to, co ostatnio mnie denerwuje, czyli wow, narzekanie u Mexa, to co lubicie najbardziej, ale jest jedna rzecz, która mnie ostatnio dość denerwuje mocniej niż kiedykolwiek, a mianowicie powtórzone S B C. To, co ostatnio jest po prostu jakąś plagą, a mianowicie wychodzą cały czas te same powtórzone S B C. Czyli tutaj na przykład Player Pick osiemdziesiąt osiem plus ostatnio był, znowu postanowili go powtórzyć. Tak samo piłkarz Futties to też powtórzyli jako tą po prostu, e, niepowtarzalną, no ale to akurat spoko, to mogli powtórzyć, bo to fajne S B C. Co nie zmienia faktu, chyba już po raz trzeci dziesięciu rzadkich piłkarzy osiem siedem plus, a już nie licząc chociażby S B C o ikonę Optimus, która też już wyszła ze cztery razy. Ale co jest najgorsze w tym wszystkim, że każdy z tych S B C jest niepowtarzalne, plus są dosłownie te same wymagania co zawsze, co czyni te S B C kompletnie idiotycznymi, bo mogliby zrobić je chociażby powtarzalne. A dlaczego tego nie zrobią? Bo nie byłoby kontentu, co nowego by mogli dawać. No właśnie, i to jest moim zdaniem giga problem, bo myślę, że całkiem spoko opcją by było dodawanie nawet już tych samych S B C, ale ze zmniejszonymi wymaganiami. Come on, FIFA się już kończy, jest dwudziesty szósty sierpień, za dwa tygodnie już nikt kompletnie w to nie będzie grał, a mimo wszystko ja jestem jeszcze twórcą, jednym chyba z nielicznych obecnie, troszkę dajmy na to z tych, którzy mają więcej subskrypcji z FIFA i staram się nagrywać codziennie odcinki, robić bardzo dużo streamów, ale po prostu czasem już nie masz z czego i strasznie mnie to boli jako twórcę, bo jednak chciałbym wam coś pokazywać na tych odcinkach albo streamach, no ale po prostu czasem nie masz z czego i moim zdaniem jest to mega smutna rzecz. Druga sprawa tyczy się już tych kart. Szczerze, teraz wychodzą te wszystkie karty. E, Ja już nawet nie zwracam do końca uwagi na to, jakie karty wyszły. Dla mnie każda jest taka sama, a jedyna zmienna jest to, ile mają sztuczek. Bo come on, każdy napastnik, jaki wychodzi, to totalne, ten, typowe atrybuty to plus dziewięćdziesiąt tempo, dribbling i strzały, a najczęściej plus dziewięćdziesiąt pięć i dodatkowo tylko zastanawianie się. cztery na cztery to niegrywalne, tutaj pięć na pięć, kozak. Ale co się tutaj równa? Tak sobie myślicie, osiem składów, ok, wysoko ocenionych, a gdzie tam? Rzadki, złoty, osiem jeden, osiemdziesiąt, osiem dwa.
osiem cztery i osiem sześć. No już się odczepią się od nas, jeżeli chodzi o te fodery słabych kart. To już będzie na stałe, w sensie na pewno do końca tej FIFA, ale myślę, że będzie i w następnych edycjach. E A postanowiła, że jest to genialny pomysł. Tutaj to samo tyczy się Umtitiego, no obrońcy też plus dziewięćdziesiąt tempa na S O, no bo jeżeli tego dziewięćdziesiąt tempa nie będą mieli, to wiadomo, że są absolutnie niegrywalni. I to tak samo, typowy schemat, plus dziewięćdziesiąt pięć zawodnik ofensywny. Wiadomo, że karta niegrywalna, bo cztery na cztery. <laughs> Znaczy wiadomo, że niegrywalna to też tak przez palce. Ten Renato Sanches w ogóle, co to za karta wyszła? On wygląda jak najlepsza karta w historii całej FIFA, a dostaje ją ziomek, który, no nie oszukujmy się, najlepszym piłkarzem w historii piłki nożnej nigdy nie był. No ale wiadomo, że taki Renato Sanches wyjdzie. Akurat to jest fajna karta przez jego value. Jest dość tani, co nie zmienia faktu, że w tej lidze weekendowej, nie wiem, trafiłem na niego z milion razy. Naprawdę, to, to jest też hit. Aubameyang to samo, plus dziewięćdziesiąt każda statystyka, chociaż on jest akurat bardzo drogi, moim zdaniem kompletnie nieopłacalny. A w ogóle, widzowie, nie wiem czy wiecie, bo tutaj nie mogę teraz wejść na tą zakładkę, bo są nagrody, a nagrodę otworzymy dzisiaj na streamie. W harmonogramie jest pokazana tylko jedna liga weekendowa. Ostatnio na streamie mnie ludzie jechali, że co ty, Meksu, gadasz, liga weekendowa do piętnastego września i tak dalej. Nie wiem, jeżeli ktoś z was wie, ile jeszcze lig weekendowych jest zaplanowanych, to piszcie w komentarzu, bo wydaje mi się, że to już jest ostatnia. Chyba że to jest jakiś fake i źle pokazuje strona, znaczy no ten harmonogram E A, ale z tego co pamiętam nigdy on właśnie źle nie pokazywał. Zawsze tam były wszystkie te ligi weekendowe nadchodzące, a teraz jest tylko jedna. Może to mój błąd. Dodatkowo wyszedł ostatnio nie tak dawno właściwie Ronaldo Nazario de Lima, czyli najlepsza ikona w historii FIFA. No nie oszukujmy się, Nazario był, jest i będzie najlepszy. Genialne statystyki, ale przede wszystkim chodzi tu o jego fenomenalną e, posturę w samej grze. Oczywiście te, te karty, no nie mogło być słabych wymagań. Gdyby były słabe, to każdy by go zrobił i byłoby to, co teraz z Johanem Cruyffem i Renato Sanchezem. Po prostu już mi się wymiotować chce, jak widzę ich w lidze weekendowej, a widziałem ich naprawdę w co najmniej dwudziestu składach w ostatniej lidze weekendowej, więc mega nudy. Dodatkowo zobaczcie, no wymagania są kosmiczne, no ale jak mówię, no za taką kartę to nie ma się co dziwić. Ale tak szczerze, na tym etapie gry moim zdaniem już takiego Nazario za tyle nie warto robić. Ja przynajmniej bym sobie nie zawracał głowy, bo tak szczerze, zanim go zrobimy, to co, to jeżeli to jest ostatnia liga weekendowa, przypuśćmy, to po co nam ten Nazario? Totalnie jest bezużyteczną kartą, no bo go i tak nigdzie już później używać raczej nie będziemy. No kto będzie Division Rivals grał na tym etapie? No, no nikt. Tym bardziej, że nawet nie ma sensu za bardzo tego trybu odpalać w momencie, w którym gramy całe fut Champions, no bo później to już gramy totalnie o nic. To z takich rzeczy, o które chciałem, myślę, narzekać, bo, bo warto. E A nie ma kompletnie pomysłu na Na nowe ikony, na nowe, sp-, znaczy na nowe ikony, na paczki z ikoną. I właśnie, chciałem wam jedną rzecz zaprezentować, bo też często mnie, nie wiem o tyle co oskarżacie, ale często mówicie, ej Mexu, skąd ty masz tyle foderów i tak dalej. No, foderów mam naprawdę dużo, zresztą zobaczcie sami. Tych kart wysoko ocenionych mam bez liku i bardzo dużo osób mi pisze w momencie, w którym mówię, robimy Cruyffa czy Messiego, ludzie mi mówią, Mex, ale po co ty to robisz? Jest sierpień, ja już nie gram w to, nie dam ci się cieszyć graniem w FIFA dwadzieścia jeden w sierpniu. No właśnie, to jest takie typowe myślenie, które mnie dość mocno denerwuje ostatnio. No skoro ty, mordeczko, nie grasz, no to, to nie zabieraj fanu innym ludziom z gry, ale to już mniejsza, jeżeli chodzi o to. Przede wszystkim ja również się zgadzam z faktem, że nie chce mi się ładować wysokich ocen w karty, które są, jakby to powiedzieć, no już nie, niezbyt sensowne, bo jak mówię, ta FIFA się kończy, rzeczywiście robienie wysokich ocen jest bez sensu, ale z drugiej strony, po co mi te karty zostawiać? To jest też rzecz, która mnie trochę zastanawia. Niektórzy mówią, Mexu, zaraz wyjdzie paczka o ikonę powtarzalna, zrobimy ich milion. Okej, ale ja szczerze wam powiem, nie wiem, czy takie S B C wyjdzie. W tym roku S B C o jakieś paczki z ikoną jest praktycznie zerowe. Są same piki i jej już totalnie olewa paczki z ikoną i daje same piki. I powiem wam tak szczerze, że wątpię, że takie paczki wyjdą. Prędzej wyjdą jakieś piki z ikoną powtarzalne, ale czy wyjdą w ogóle? Naprawdę nie wiem, jest już dwudziesty szósty sierpień, bodajże rok temu, już ze dwa tygodnie wcześniej mogliśmy się cieszyć takimi S B C. No a teraz w przypadku ostatniej ligi weekendowej to po co wypuszczać takie S B C? Też po nic. I jej strasznie uśmierciła tą grę już na tym etapie gry, no bo nie oszukujmy się. Powtarzają S B C, widać, że już nie mają pomysłu. A naprawdę nie rozumiem, co im szkodzi po prostu wydać takie powtarzalne S B C o ikony, żeby dać ludziom jeszcze się pobawić tymi kartami. Tak jak mówię, nawet o dowolną ikonę, Baby, Mid, Prime, Optimus i z bardzo niskimi wymaganiami wtedy, tylko po to, żeby sobie pootwierać, pobawić się grą. Naprawdę szczerze widzowie, nie wiem jak wy sądzicie, ja wątpię coraz bardziej w to, że takie S B C wyjdzie i tyle kart się marnuje. A już ta rozkmina pomiędzy Mexu rób Cruyffa, Mexu rób Optimusa też mnie troszkę męczy, bo po prostu sam nie wiem, co mam robić. A, tak w ogóle, przypominam, odcinki są codziennie czternasta, jeżeli ktoś nie wie. Sorki tutaj za troszkę yy, zły ekran. Mniej więcej wygląda to tak. Mbappe, Neymar, Renato Sanches. Tutaj jeszcze myślałem o tym Cruyffie. Zastanawiam się wciąż, czy jest sens po prostu te karty robić. Nie wiem, czat. Tak naprawdę nie wiem, czy jest sens to wszystko robić w tym momencie. No niby też po co zatrzymywać te karty, po co je marnować. No ale z drugiej strony Jeżeli nie wyjdzie żadne S B C ikona, a ja te karty będę trzymał, to na koniec gry wyjdę na głupka. Będę miał milion foderów, które będę mógł sobie wsadzić w cztery litery. Nie wiem, co sądzić o tym, ale wiecie, co jest jeszcze najlepsze? Że jak zrobię jakieś S B C ikony, wydam wszystkie karty i tak dalej, to następnego dnia wyjdzie jakiś zawalisty pik z ikoną, paczka z ikoną powtarzalna. Jestem tego pewny, bo takie jest życie. Myślę, że każdy z was wie, o co chodzi. Dawajcie znać, my piszcie, co sądzicie o tym wszystkim, co się obecnie w FIFA dzieje, bo moim zdaniem S B C, które wychodzą, są naprawdę mocno słabe. Powtarzanie S B C na tym etapie gry jest naprawdę lipne, bo już nawet jak robią tą rozbudowę osiem siedem plus razy dziesięć, to nie wiem, zrobić osiem osiem plus razy dziesięć, zmniejszyć wymagania, cokolwiek, a nie to powtarzać trzeci raz z rzędu. Już o tych pikach z ikoną nie wspominam, które są po raz milionowy powtarzane. Dzięki za uwagę, piszcie, co sądzicie, do usłyszenia dzisiaj o dwudziestej na streamie, który na pewno będzie. Sorki, że dzisiaj nie było, ale po prostu wypadły mi takie sytuacje, że ostatnio trochę FIFA i YouTube zacząłem stawiać ponad swoje życie prywatne, co zresztą widzicie na odcinkach, na streamach, więc musiałem trochę rzeczy ogarnąć, ale dzisiaj już ten stream, mam nadzieję, że będzie normalnie o dwudziestej. Do usłyszenia, pa!